Kuba wrzucił nowy film. Jakiś taki chudszy jest na tym filmie, jakieś kurwa mniej przypową fryzurem, ale nieważne. Wchodzi do mnie na TeamSpeaka i mówi: wrzuciłem film, ale ten film jest sprzed roku, bo go rok temu nagrałem. Ja mówię, to nie dziwne, że cię nikt nie ogląda, jak ty roczne filmy wstawiasz. A on mówi, człowieku, ale przecież nikt nie wie. Mówię, jak kurwa nikt nie wie, co widza oszukujesz? Powiedział, nie, nie oszukuję. Bo w opisie dałem, że film nagrany rok temu. Jest to film nagrany rok temu, który znalazłem ostatnio na dysku. Opis filmu. I to ja jestem pierdolnięty?
Domowe obiady. Okej, dużo mi to nie mówi. O, jakaś starsza pani wyszła. Wybierze pani kucharka, się uśmiecha do nas. Promocję ma darmową. No to
<laughs> Promocję ma darmową. <laughs> No dobra.
przetestujemy pewnie smak i cenę. Myślę, że będziemy testowali jakie podstawowe jedzenie, czyli pewnie kotleta i rosół, to wszędzie jest takie samo, przynajmniej powinno być takie samo. Wyżalę się wam, szukałem auta dziesięć, dziesięć
W jakim sensie kotlet i rosół jest taki sam wszędzie? Że z tego samego robione, czy co?
minut, bo na parkingu auto zgubiłem. Jak znalazłem, to mi nie odpaliło. I się tutaj Grzegorz zdenerwował, bo czekał pół godziny na nas.
E, Nie zdenerwował się, nie zdenerwował się bez
Dobra, ziomek generalnie wrzucił film po roku, gdzie będzie oceniał ceny i smak, ale przez rok się ceny tak zmieniły, że tam już nic pewnie aktualne nie jest. Szczerze, to jest kurwa mistrz kontentu. Dzisiaj przez piętnaście minut z Kubą rozmawiałem i prosiłem go, żeby się zajął innymi rzeczami też w życiu. Ale on twardo stał przy tym, że on zostaje youtuberem.
przesady. Ale mam nadzieję, stary, że do dobrego baru mlecznego mnie zabrałeś, bo mam trochę kacyka i jest problem. Dobry.
Widać, że suszy.
Suszy, suszy. Ty nie będziesz go pił, bo chyba dwa wezmę, nie?
Hmm.
Może trzy nawet wypić.
Ale serio spoko.
No jest dobry, no stary, w barach mlecznych jest dobre jedzenie.
O, właśnie, miałem zapytać, chodzisz po barach mlecznych?
Zamawiam.
A
Mam taki jeden obok i jest G. Mały wybór dań tam jest, ale jest spoko.
możesz powiedzieć w sumie, jaki polecasz ty, że też przetestujemy dzisiaj najwyżej.
Pora obiadowa.
Pora obiadowa i na jakiej będzie ulicy?
Kurde, to jest obok mnie, ale nie wiem na jakiej ulicy dokładnie.
Potem, że mi powiesz.
No wpiszesz sobie w Google, człowieku, i będziesz miał, no.
Nie, bo zapomnę, wiesz, potem.
Ty nie pełnosprawniaku jeden.
<laughs>
Dobra.
Ja pierdolę, kurwa.
Widzę, Grzesiu próbuje, ja tylko jeszcze powiem, że sprawdzamy łyżeczkę, czy jest czysta, to jest ważne. No jest czysta. Co lepsze niż u mnie w domu, bo my nie myjemy, więc jest potencjał.
Wy nie jecie rękami? Nie?
Nie, dobra, czasami zjem rękoma, ale to rzadko. A co w tym złego?
Nic.
Rozchowuję się, byś rękoma nigdy nie jadł.
No ja nie, mam takiego kolegę czarnego, wiesz?
<laughs> Musimy mówić, że on wszystko łapami je.
Który dzisiaj nie wstał.
No jest godzina trzynasta, prawie, no dobra, dwunasta trzydzieści. I zapomniał wstać. Obiecał, że na dziesiątą będzie.
No co, no zachlał tego czarnego ryja i co?
Jak oceniasz zupkę?
Jest okej. Nie jest wybitna, nie jest zła, jest po prostu w porządku.
Te flaki według są, są średnie według mnie. Ja sobie doprawię, bo są takie strasznie jałowe one. No ale okej. Zawiodłem się, że rosołku tych akurat dzisiaj nie mieli, bo chciałem w każdym z barów przetestować rosół i mielonego, to porównać. No ale... O.
Ja pierdolę.
Nie no, typa tutaj kupa, ta solniczka przerosła.
Nie, to jest pieprzniczka.
To przepraszam, mój błąd.
Pecha miałem klasycznie.
Drugi raz go przerosła.
Nie, teraz zakręciłem.
Znowu ci się wysypało, człowieku.
A nie, to wcześniej, po prostu nie posprzątałem po sobie. Bo jestem z Poniatowej, tam się nie sprząta. Też tak że jak za darmo to jest dużo lepsze?
Przecież ja za to płaciłem.
No dobra. <laughs> Tak mówisz, że jest dużo lepsze. <laughs> Tak, zapra- zapraszam gości i płacą za mnie.
Niesamowite, to jest ewenementem, człowieku.
Dlatego, że donate'ów nie ma, to jest wina widzów. Więc powinniście wysyłać donate'y, jak chcecie filmy, do kolejnej lepsze filmy.
Widzowie, lepsze filmy będą za donaty. Możecie mi wysłać, ja Kubie chętnie przekażę i mam nadzieję, że zrobi mega zajebisty content, bo widzę, że ma potencjał. Ej, powiem wam tak, ja ogólnie też będę vlogi, znaczy vlogi, będę filmy nagrywał różne, różne w tym miesiącu. Myślę, że bardziej w drugiej połowie, bo wyjeżdżam. Mam nadzieję, że przynajmniej dorównam Kubie contentem, ale jeżeli chcecie doinwestować w moje filmy albo w Kuby, ja mu bardzo chętnie donaty przekażę.
I fajniejsze gości z większym budżetem tutaj.
Czyli ja ci nie pasuję, tak? To idę.
Że wam pokażę, jak wygląda pomidorowa Grzesia. Zjadł połowę, więc chyba smaczna.
Nie wiem, ty tych ludzi traktujesz człowiek jakby pomidorówki nigdy w życiu nie widzieli, nie?
Ja tutaj coś za dużo pieprzynuję i kicham cały czas, ale pani bardzo miła, na zdrowie życzyła, uśmiechnęła się.
<laughs> Zdrowia życzyła, uśmiechnęła się.
Przyjemna pani na obsłudze, obsłudze chyba.
No dziwne, żeby ci raka życzyła, nie? Kotlet git.
Kopergit. Dobra.
Kotlet, nie koper, człowieku.
A.
Koper to możesz mieć pod nosem.
Ja mam, mam toaletę od
<laughs> No ma koper pod nosem, tak szczerze. <laughs> Ja pierdolę. Co ja, co ja za content do Wrocławia sprowadziłem?
Ty z widelca też widzę korzystać nie umiesz. To nie tylko z łyżką masz problem.
No.
Naprawdę jest z tymi rękoma, stary.
Nie, wstydzę się trochę.
<laughs> Jak on to trzyma.
Chyba najgorsze buraki,
Ja pierdolę, jakby pierwszy raz w życiu kochanka za kutasa złapał i chciał delikatnie, żeby mu krzywdę nie zrobić.
jakie w życiu jadłem. Są strasznie dziwne, takie... No spróbuj sobie, zobaczysz.
No spróbuję, no. Nie no, są normalne, nie wiem co ten tu gada w ogóle, nie?
Nie, no są niedobre. Kotlet chyba na smalcu jest robiony, bo czuć taki smalczyk.
<laughs>
W sumie kotlet jest git. Też jest dość spory. Ja myślę, że dość sporo tutaj wyniosło nas za wszystko. Ale ile wam powiem na koniec? Tu mówisz, że sami w barach jesz. I, ile kosztuje taki kotlet mniej więcej z dodatkami?
No. No trzy dychy teraz kosztuje już wszędzie.
Wszędzie? Okej.
To już nie te czasy, że po piętnaście złotych sobie zjesz obiad. Aj, Kubunia. Ale wiesz, że jeszcze później musisz iść i mi załatwić to, żeby mi zapakowali na wynos, bo ja sobie go nie zjem. A obiadek jako drugie danie jest spoko, więc sobie dokończę później.
No Właśnie...
Na pewno jest lepsze niż zupa.
No, ja zupy nie zjadam prawie w ogóle, jak widać, mi zupa nie siedzi, ale kotlet jest w porządku. Kotlet ziemniaczki
Czekaj, najpierw powiedział, że zupa nie jest jakaś wybitna, nie jest zła, jest okej. Zaczął jeść kotleta, powiedział, że jednak kotlet jest okej, a zupa mu nie smakuje. Kurwa mać! Jak można na takim filmie takie fuck-upy napierdalać?
są git. Bo mi te buraki nie siedzą, ale trudno.
Też nie wiem, co ma do tych buraków, bo też są git.
Hmm. Kotlecik z ziemniaczkami jest C. Gdybym mieszkał na miejscu, to bym przychodził.
<laughs> Aleksander napisał, że Kuba miał rok, żeby przemyśleć, czy wrzucić ten film i stwierdził, że warto. <laughs> Ja pierdolę.
Widzicie, jedzenie się nie marnuje. Grzechu na kacu smutny siedzi, ale zapakował sobie, zje później w domu.
Ale już najedzony, już najedzony i później też nie będę głodował.
Widzicie, warto nagrać film z Kubusiem. Na cały dzień jedzenie ma.
Nie, już nie przesadzaj, że warto, stary, już bez przesady. Już sobie nie dodawaj.
Za jakieś podsumowanie?
No było w porządku, ale wiesz, jak to jest z jedzeniem na kacu. Jest jak przeszczep, albo się przyjmie, albo nie, nie można za dużo. Drugie danie jest normalnie ósemeczka na dziesięć. Zupka szóstka, więc ogólnie chyba siedem, nie?
No to ja oceniam zupkę na czwórkę albo i trójkę. Kompletnie nie podsiadła. Nie
Zupa okej, w sumie może być bez szału. Zupkę oceniam na trójkę, kompletnie mi nie siadła.
podeszła, przepraszam. Kompletnie nie podeszła. Nie moje smaki. No jakaś taka dziwna była. Kotlet z ziemniaczkami. Jakaś siódemka, był w porządku. Buraczki tak bliżej piątki. Podsumowanie dla mnie ogólne. sześć na dziesięć, jeden w lepszych miejscach. Ale jeżeli chodzi o cenę, to za dwa zestawy obiadowe i trzy kompociki wyniosło sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Flaki kosztowały dużo, bo siedemnaście złotych. Akurat zupa była tanio, bo za dziewięć złotych była to zupa dnia. Wyszło na, była zniżka. Nie wiem, to normalnie wychodzi. Kompot po cztery złote, no i zestaw jedzenia prawie trzydzieści za jedno i drugie. Wy ocenicie cenę, ja po takich miejscach nie chodzę. Tutaj Grzegorz chodził, bo to jest normalna kwota, teraz wszędzie kosztuje trzy dychy taki zestaw.
No koło, nie? dwadzieścia pięć złotych trzydzieści drugie danie w zestawie, no.
Okej. No to zobaczymy jeszcze w innych miejscach, ale
Ej, po powiem szczerze, że po sześciu minutach oglądania tego kontentu nie wiem, czemu Książulo jest tak popularny. Przecież to są totalnie dojebane recenzje. Nie dość, że się dowiesz, czy jest smacznie, czy nie, to jeszcze się pośmiać można. Genialna produkcja.
mówię, dla mnie sześć na dziesięć.
Swoim wspaniałym kanałem dla pani?
Tak, pani chciała zapytać, jaki kanał. Powiedziała, że chętnie obejrzy naszą recenzję.
Trzymam.
O kurwa. Wyobraźcie sobie, że pracujecie w restauracji, przychodzi do was youtuber, ty pytasz, jaki kanał, gość ci mówi, wchodzisz i potem widzisz, że ziomek się uczył twerkować i jeszcze laska, która go uczyła, się z niego śmiała.
Spóźniliśmy. Troszkę ich słabo oceniłem sobie, teraz mi
<laughs> Laska musiała rok na recenzję kotleta czekać.
<laughs> Ej, dobrze, że Kuba czekał rok z opinią na temat tej restauracji, bo jeszcze by się zamknąć musieli. Przecież po tej recenzji to już tam klientów nie będzie.
Głupio, ale to miało być szczere. Było w porządku, ale mówię, taka, taka szóstka dla mnie, że przyszedłem drugi raz.
No dla mnie siódema, no zupa była taka o, ale drugie danie było git.
Bo nie
Najgorsze jest to, że Kuba ma wiele powodów, żeby było mu głupio, a jest mu głupio, że źle kotleta ocenił.
u mnie zupa była kompletnie średnia, ale tacka...
Bo ty wymyślasz jakieś o, zamiast sobie wziąć pomidorówkę zwykłą, normalną, to...
Ale nie lubię pomidorówki, znudziła mi się.
No, nie no, typ nie lubi pomidorowej, no nie, niesamowite.
Bo kiedyś ją jadłem codziennie, czy zjeść zjem, ale to jest mój ostatni wybór możliwy. Zawsze rosołek biorę.
Mam nadzieję, że następni goście nie będą tak zniesmaczeni zachowaniem Kubusia jak ja i mam nadzieję, że więcej nie dostanę zaproszenia na tak wspaniałe produkcje.
<laughs> Mistrzu jeszcze powiedział, że ma nadzieję, że go więcej nie zaprosi. Ja pierdolę. Kurwa mać.
Tym gościem jest Sandra.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Teraz będzie miło, mam nadzieję, bez Menela, który będzie mnie wyzywał i obrażał. A to już jest mocne. Zapraszam go na odcinek, powiem ci, co mówił.
Okej.
Był skacowany, mówi, że żałuje, że przyszedł, że współczuje innym gościom i on się więcej nie pojawi.
<laughs> Ciekawe dlaczego.
Okej, to sprawdzimy, czy będzie tak źle, czy jednak będzie dobrze i smacznie.
Nie, po prostu to był cham skończony. Ale dlatego zmieniam gości, już więcej go nie zaproszę. Nie zobaczycie go tutaj.
Uderzaj w damską tą. No.
No, Martynkę teraz jakąś jeszcze zaprosić.
No, no, no.
Ale boję się Martynę zaprosić, bo Jasio jej nigdy z domu nie zabiera i jeszcze wiesz, potem będzie zły na mnie.
Bo? No bo Jasiu sam gotuje, więc wiesz, już gorzej być nie może.
Serio? Jasiu gotuje?
N- no gotuje. O, czasami gotuje, tak. No.
Wow!
No, ostatnio mówiła mi y, na Dzień Kobiet, zrobił kurczaka teriyaki chyba, coś takiego, a potem robili naleśniki.
No.
No.
Jasiu zawyża poziom.
Jasiu, Jasiu gotuje, no.
A tobie kiedy chłopak narzeczony ugotował?
Dzisiaj zrobił ciasto na pierogi.
O!
No, widzisz?
To tylko ja jestem do niczego. Jak jakaś dziewczyna chce mnie nauczyć gotować, to chętnie przyjdę.
Ja powiem tylko tak, że ma predyspozycję, bo robiłam z nim, kiedyś zmusiłam go do robienia ciasteczek i nie poszło mu najgorzej.
Nie zmusiłaś. Znaczy, jeden był trochę taki gruby, za gruby, ale to dlatego, że już mnie ręce bolały od wałkowania, mam słabe ręce, więc...
No.
No trudno, to idziemy do środka.
Idziemy jeść.
Kurwa, jakie ujęcia. Widać, że kolega z, za, za kamerą to po jakiejś filmówce.
Mamy zupę. Zupa klasycznie szybko, bo myślę po dwóch minutach. Wygląda jak zwykły rosół tak naprawdę, nic szczególnego. Śmieszne jest to, że smakuje lepiej już ten rosół, co był od Gesslerowej. On też jest niedaleko właśnie tego miejsca. Dlatego, że rosół był strasznie dziwny smaku, bo to nie był taki klasyczny rosół, tylko był taki bulion, właśnie bez klusek, bez niczego, tylko z pire. I był dziwny w smaku.
Dla mnie mówię, klasyczny rosół. Jako to rosół dwanaście złotych, ale teraz jest za chyba sześć, jako zupa dnia. Też zamawiałem inne, często rosoły na dowóz, tak za dwadzieścia złotych około. Smakowały identycznie,
Ale on był chudy kurwa rok temu, ja pierdolę.
niczym się nie różniły. Więc według mnie rosół jest w porządku. Taki jak mamusia gotowała, jest dobry. Ostatnio mówiłem, że to wygląda jak stołówka, ale to jest bardziej taki klimat stołówki. Taki obrus właśnie w kratę. Chciałem brać kompot, by spróbować, ale się kompot skończył. Więc będzie rosół i drugie danie. No i od dziwo też mają, są desery. W innych barach nie widziałem deserów, co nie?
Jesteście trochę za cicho, no.
Tak?
Znaczy, ty, ty jesteś za cicho, ty, <laughs> ty mniej beatboxy trochę.
Dobra, spier... Teraz jeszcze raz nagramy.
Jeszcze go operator nawyzywał, że beatboxuje. Ja pierdolę. Wyzywał go pierwszy gość, wyzywał go operator. Czekamy na Sandrę.
Buraczki, duży plus, mi smakują. Buraki oceniłem taką dziewiąteczkę, są dobre, poprawne. Nie wiem, co dodać do nich. Kotlet jest sporo gorszy niż w poprzednim miejscu. Jest strasznie tłusty według mnie. Nie wiem, czemu jest robiony, trudno wyczuć. Kotleta bym na piątkę ocenił. A ziemniaki typowe ziemniaczki, nic do powiedzenia nie mam. W porównaniu z poprzednim miejscem, jeżeli chodzi o drugie danie,
Dobra, zobaczmy opinię widzów w sumie. Warto było czekać rok na ten genialny materiał. Masz talent do robienia tych testów jedzeniowych. Bardzo mi się montaż, bardzo podoba mi się montaż, który na pewno jest bardzo wymagający przy materiałach tego typu z tak wartką <laughs> akcją. Również pod względem merytorycznym fantastycznie wchodzisz w ten nowy rok. Ciekawostka pogania ciekawostkę, przez to dobrze się ogląda. <laughs> Do tego fantastyczni goście. Poza Grzesiem, bo był niemiły, którzy nadają kolorytu tej produkcji. Czekam na następny z tej serii Naturala. Pozdrawiam cieplutko. <laughs> Kiedy kolejny wybitny i niepowtarzalny test bólu?
to bym wybrał raczej tamto, ze względu na mięso, bo to jest główne, po co tutaj przyszliśmy. No ale mówię, buraki są bardzo dobre. Mógłbym takie na co dzień jeść. A zupka? Siódemka, ósemka.
Yy, oceniam. Kluski śląskie, dobre, bardzo dobre. Ja sama takie w domu robię, więc są bardzo dobre.
O, Kuba jest aktywny na Facebooku.
Yy, buraczki
Chyba wie, co się szykuje i nie odbiera, widzowie.
też są bardzo dobre, jak u mamy, tak dobrze doprawione. Yy, chociaż jeszcze troszeczkę bym dodała czegoś, może na przykład chrzanu albo coś. No ale dobra, ja lubię mocno przyprawione. Mięsko jest pyszne, jest takie kruche, rozpadające się w buzi. Naprawdę jest bardzo dobre. Yy, a sos wydaje mi się, że jest taki trochę z nutką grzyb, grzybów. Ja nie lubię grzybów, ale nie czuć tego tak mocno, więc jest, jest dobre. Ogólnie osiem. Za wszystko. Ludzie się śmieją z Kuby, jak kroi, ale na przykład ja jestem praworęczna, a trzymam yy, i trzymam widelec w prawej ręce, gdzie ludzie mówią, o Boże, kto cię wychował, jak ty weź, wstyd z tobą do restauracji iść, bo się powinno jeść tak. Ale ja tak nie umiem, ja się czuję, jakbym była taka o i po prostu no nie umiem. Więc ja wolę sobie tak, ale jak człowiek, wiesz, bo tak leworęczni też jedzą, nie?
No.
No i, i tak mi jest po prostu wygodniej. I wiesz, nie jem jakoś niekulturalnie czy, czy, czy nie wiem, głupio, tylko po prostu jem tak, jak się nauczyłam. Widocznie tak się nauczyłam, nie? To tak jak wiesz, piszesz lewą czy prawą ręką. Ale ty, to ja nie wiem, co ty w ogóle robisz.
Znaczy bawię
<laughs> <laughs> Dobra, mamy świętą trójcę, od Sandry też jej się, jemu się oberwało. Nawet Sandra jest w ciężkim szoku, co on odpierdala na tym talerzu.
Mnie to, co ty mówisz, że czuję się taka o, bo ja się taki czuję cały czas akurat.
No, no bo na serio się tak czuję.
Ale właśnie ja też sobie kroiłem tak jak ty, że miałem na odwrót w rękach, ale mnie brat zwyzywał, że tak nie mogę, że tak się nie robi i...
Mhm. Tak, ja, ja zawsze mówiłam, ale co ci do tego? No jak, jak mam jeść tak, jeżeli jem i wtedy wyglądam jak jakaś... No nie umiem tak zjeść, wiesz.
No wyglądasz jak ja wtedy.
No,
Brat mnie zwyzywał. No to mamy jeszcze czwartą osobę, która się z niego śmiała. Po pierwsze to nieprawda, bo sytuacja wyglądała następująco, że Kuba brał jakoś ten dziwnie widelec i to kroił, nie? Jakoś tak trzymał widelec i kroił, po czym odkładał nóż, brał widelec z lewej ręki do prawej i jadł samym widelcem. Nakładał sobie, brał to mięso na kutę, nakładał sobie ziemniaka do ryja i potem znowu przekładał w lewą rękę widelec, w prawą brał nóż, znowu kroił, znowu przekładał i znowu brał do buzi.
no, no jak, jak ty, dokładnie, więc...
Ja na niego patrzę i mówię, kurwa Kuba, mówię, co ty odpierdalasz? Mówię, matka cię jeść nie nauczyła? On mówi, ale co? Ale jak? Ja mówię, człowieku, no przecież jedną ręką kroisz i od razu, jedną ręką trzymasz widelec, kroisz, od razu masz już nabite i jesz. On to tak się je? W restauracji byliśmy, na niego patrzę, chłopie, rozejrzyj się po ludziach, patrz jak wszyscy jedzą. A to ja nie wiedziałem, bo ja zawsze sobie kroiłem i potem drugą ręką jadłem.
Wolę sobie zjeść taki spokój, ktoś tam ci napisze, a, że wiesz, że gdzieś tam to się tak nie je, gdzieś tam to jest oznaka czegoś tam. Trudno.
Macie teraz wybór. Albo jecie upo jak ja, albo na odwrót jak Sandra. Już od was zależy.
Ale wiesz, to tak jedzą też leworęcznie, więc ktoś sobie może pomyśleć, o, jesteś leworęczna? Gorzej jak ktoś podejdzie i powie, o, jesteś...
<laughs> Nie, jestem upo.
Pip. <laughs>
A u was mam pytanie, bo gadamy o mamie, tacie. Czy u was też któryś z rodziców się kąpał w wodzie po was w dzieciństwie? U mnie tak było. Nie, u ciebie tak nie było? Że bo zostawała woda w wannie i się potem rodzic kąpał kiedyś, kiedyś, kiedyś. Nie?
Nie wiem, nie pamiętam. Wiesz, jak może byłeś takim małym baby baby, to możliwe, że tak.
Hmm. No, byłem takim babykiem
Akurat chciałem zaprzeczyć, bo to nie jest do końca prawdą. To nie jest tak, że po Kubie się na przykład kąpał tata czy mama, tylko faktycznie było tak, że my mieszkaliśmy kiedyś z babcią i wujek mu do wanny wchodził. Mówił tam, mówił mu Kubuś, szkoda wody marnować, ja po prostu wejdę, wejdę razem z tobą. I po jakimś czasie mu się do wanny pakował. I od tamtej pory, bo Kuba generalnie był taki dosyć przerażony, jak ten wujek do wanny wchodził i tak dygotał ze strachu. I od tamtej pory zaczął tak dzi- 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 dziwnie mówić. Nie, dobra, żartowałem, przepraszam. W sensie chciałem tak anegdotkę humorystyczną rzucić, ale jednak przepraszam. <laughs> Serio, nie powinienem takich żartów mówić.
Tak.
małym.
Ale szczerze nie kojarzę. Ja osobiście, ym, jak Nikoś był taki mały, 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 no to, to tak, to też tak robiłam.
Mhm. O.
No.
Sandra oszczędza wodę, to się szanuje.
No.
Czyli mamy szarlotkę chyba z...
Bezą.
Z bezą?
No.
Myślałem, że z budyniem.
Nie, to jest beza.
A on nie, tutaj w środku to.
No bo to jest...
No to jest beza. Tylko ona nie jest taka, wiesz...
Okej, taka w piance. To jest ona.
Nie no, ogólnie beza, którą nakładasz, jest to pianko, to jest ubite białko z cukrem.
Okej.
I nakładasz i to jest po prostu taki właśnie ten puszek, tylko że ona od góry zas- zasycha, bo wiesz, bo nie ma styku z niczym, a tutaj są jabłka, nie?
Mhm. Mhm.
Ja pierdolę, Sandra mu tłumaczy, czym jest beza, on przytakuje, że tak. Mhm. Nie, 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 nie. Kurwa, Kubuś, dzidziusiu mój. On specjalnie nie odbiera, bo jest dostępny, ale kutas. Powiem tak, może sabotuje Kubę, ale on mnie też.
To ciekawostkę mamy.
I to jest taka ten... No, mi Martyna powiedziała w ogóle, że się robi bezę z jabłecznikiem. Kiedyś, bo ja mam na ogrodzie jabłka i zrobiłyśmy właśnie jabłecznik i ona mówi, że dawaj bezę, bo z bezą najlepsze.
Mhm.
Ja mówię, ja lubię bezę. Taką, taką nie całą, bo za słodka, ale jak gdzieś jest taki minimalny dodatek, to lubię.
Mhm.
I ona, no że tak, że się robi właśnie warstwę ciasta, jab- jabłka i potem tą bezę i, i tam coś jeszcze się dosypuje, jakaś kruszonka, bla, bla, bla. Ja mówię, no dobra. I naprawdę wyszło super. I teraz właśnie weszliśmy, zobaczyłam, mówię, muszę to zjeść. <laughs> No.
Też możecie się pochwalić, nie wiem, komuś tą wiedzą, może sami spróbujecie zrobić, bo też pierwsze słyszę.
<laughs> Możecie się komuś pochwalić tą wiedzą. Kurwa, kocham go, naprawdę. Co by o Kubusiu nie mówić, on jest w kurwę uroczy. On jest naprawdę w kurwę uroczy. To jest, to jest dobry chłopak. Może jest śmieszniutki, ale on jest, to jest naprawdę dobry chłopak. To jest taki mój, dlatego ja niego dzidziuś mówię, bo ja mam wrażenie, że on jest takim jeszcze dzieckiem mentalnie trochę. To jest mój malutki dzidziuś. Więc może ja się trochę z Kubusia śmieję, ale serio to jest dobry chłopczyk. Jak byłem mały, to jak szedł na zakupy, to zawsze dwa batoniki kupował, żeby braciszek też miał. A ja potem jak w barku, bo w barku trzymaliśmy słodycze, znajdowałem batony, to oba wpierdalałem. I to nas różniło. Rozumiecie? Ja zawsze byłem chujem, a on zawsze był tym dobrym dzieckiem. Szedł do sklepu, prosił mamy, żeby batona też mi kupiła, tylko po to, żebym ja dwa wpierdolił, Kuba nic nie miał. I mama zawsze przychodziła i krzyczała: Rafał, dlaczego zjadłeś dwa batony, jeden był dla Kuby. To mówiłem, że może sobie do sklepu pójść i kupić kolejnego.
To to propos budyniu, taka jest szarlotka.
Mm.
Jadłeś szarlotkę z budyniem, czy nie? Okej, to mi mama zrobiła tak z trzy razy.
Nie. No.
Preferuję zwykłą, ale też z budyniem taka fajna odskocznia, coś nowego.
Okej.
Ale zwykła jest wiadomo lepsza, a najlepsza jest szarlotka na ciepło z lodami.
Mm. O no.
Idealna.
Tak. Ale ona wtedy nie jest z bezą.
No nie.
No.
Z bezą nigdy nie jadłem, to będzie mój pierwszy raz.
O,
A dobra, Kuba mi odpisał, że nie może odebrać, bo ten klu- klucz woskiem klei dalej.
mama mi kiedyś zrobiła ciasto.
No pamiętam.
Znaczy nam. To też dobre.
No.
No dobre było.
Wtedy właśnie mówiłem, że chcecie chyba za te bilety odwdzięczyć, jak dobrze pamiętam coś takiego, nie pamiętam już.
Tak, no.
Już odebrał, nie pamiętam. Albo ciasto raz odebrał.
Tak w szoku się mnie patrzy, o co chodzi w ogóle.
No.
Mówię, no właśnie mama się z Sandrą dogadała. Mówię, a, okej.
No bo ona do mnie dzwoni i mówi, słuchaj, bo ja moim chłopakom zrobiłam ciasto i mi za dużo go zrobiłam, nie?
Okay. Za dużo.
Mówię, może byś chciała. Ja mówię, o, przypadkiem dwie blaszki. <laughs>
Jak to wyszło w ogóle? No mamusia lubi się, powiedzmy, odwdzięczać właśnie.
Tak głupio.
Tak, dobre serduszko ma.
Tak.
Niestety nie jestem jak ona, jestem tym gorszym chamem z domu.
Nie no, ale patrzcie na Kuby oczka, widać, że to jest słodziaczek. On jest jak mamusia, tylko kota właśnie potrafi.
Ale nie wiem, dlaczego tak wyszło.
<laughs> Jakbym był kobietą, to bym go wyruchał z ciekawości, czy w łóżku też jest taki grzeczny. <laughs> Mocne gówno, przy, przysięgam, mocne gówno.
Przepraszam cię, mamo. Pierwszy raz w życiu jadłem sernik
Kubuś do mnie dzwonił. Jak coś, jak będę nagrywał filmy na kanale, to cię chętnie wezmę, jeżeli chcesz wziąć udział w odcinku.
Nagrać normalny film, czy chcesz spróbować mnie jakoś wyśmiać?
A czemu ja bym próbować cię wyśmiać? To, że się śmieję z twoich filmów, Kuba, ja ci tłumaczyłem poza live'ami, czemu się z nich śmieję, bo nie da się nie śmiać, one są śmieszne. Teraz znowu oceniałeś zupę, powiedziałeś, że no nie jest jakaś wybitna, nie jest też zła, jest, jest po prostu taka w porządku, może być. Po czym powiedziałeś, że zupy nie zjesz, bo oceniasz ją na trzy.
No, bo, no wziąłem pierwszy, pierwszy łyk, na początku powiedziałem, że no nie jest taka zła, o tej pierwszej. Potem y, zjadłem z, z dwie łyżki, wpierdoliłem flaka, zrobiło mi się niedobrze. Powiedziałem, że zupę z trójką jej jeść nie będę. Jak wpierdoliłem flaka, to mi się niedobrze, kurwa, zrobiło.
Stary, potem Sandra ci tłumaczyła, czym jest beza, a ty powiedziałeś, że y, ktoś może teraz się wiedzą popisać przed kimś. I kazałeś ludziom mówić, żeby się chwalili, czym jest beza.
Nie, nie bez kogoś pochwalić. Yy, o, o przepisie, o którym mówiła Sandra, o jabłeczniku z bezą. Powiedziałem, że pierwsze słyszę o jabłeczniku z bezą. Że nigdy takiego, no, ciasta nie widziałem.
No dobra, to się pomyliłem.
Nie, po prostu mnie, kurwa, pomówiłeś klasycznie.
<laughs> Pomówiłeś mnie! O co cię pomówiłem?
To, że nie wiem, czym jest beza i chwalę się ludzie, by się chwalili
<laughs> A czym jest beza?
To jest to, yy, z, yy, no, żółtko zbite z cytryną. Z cytryną, kurwa, twój żółtko z cukrem.
Żółtko z cukrem?
Tak.
Beza to żółtko z cukrem?
Że nie żółtko, białko z cukrem.
<laughs> Ja pierdolę.
No, z, kurwa, zmęczony jestem, poprawiłem się, białko z cukrem.
No dobra, to przepraszam za pomawianie.
z bezą. Ogólnie za bezą nie przepadam. Moja mama lubi bezę i tata, ale kurde, dla mnie to jest za słodkie, więc ja raczej bezy nigdy nie jadłem. Jak było delikatnie na cieście, to okej, ale że tutaj dla mnie jest za dużo tej bezy, zbyt słodkie to. Już jak oddzielę samą bezę, wezmę sam tutaj jabłk, same jabłka, to serio dobre. Brałem kilka razy w Starbucksie właśnie szarlotkę z kawą. To tak nie była tam sporo gorsza szarlotka od tej, jeżeli chodzi o same jabłka i spód. Powiedzmy, że sam spód bez bezy, nawet dziewiątka taka, bardzo dobra szarlot, szarlotka. A z bezą szóstka, bo za słodko według mnie.
Na początku żeś powiedział, że to jest sernik z bezą.
Ser nie powiedziałem? To znowu będzie klejenie.
<laughs> Nie wycinaj, nie wycinaj, będzie dobre.
No, no, tak samo wtedy były, powiedziałem, że jem pierogi, powiedziałem, że jem ziemniaki z grzybami.
To ja powiem, że jest, jest dobra.
<laughs> Ja pierdolę.
Moje klimaty
Nie mogę.
mi bardzo smakuje. Faktycznie jest słodka, ale, ale nie za słodka. Taka dla mnie okej. Dobra, ja osiem na dziesięć. Dobra, więc tak, y, zupa y, kosztowała dwanaście złotych, gdzie było napisane, że zupa dnia to sześć złotych, więc trochę dziwne.
Oni, oni zmniejszyli w końcu cenę?
No nie, zobacz, jest dwanaście złotych.
Okej, to dziwne.
Więc dziwne, bo wydaje mi się, że sześć złotych to by była taka... sześć osiem złotych za, taki, za taką miseczkę to by było odpowiednie, więc zupa trochę dużo. Danie dnia dwadzieścia dziewięć złotych, czyli to był ten twój zestaw. dwadzieścia dziewięć złotych to tak spoko, trzy dychy za taki obiad.
Mhm.
Chyba spoko. Ciasto osiem złotych kawałek, to taki opłacało się, bo kawałek był spory był naprawdę, więc tak spoko.
No, spory był.
Mój obiad kosztował trzydzieści złotych, co uważam też, że spoko. Tam były dwie takie bitki, nie wiem ile było klusek, no i do tego te buraczki, więc spoko, bardzo spoko.
Mhm.
No i, jed- i sok kosztował siedem złotych. Więc no to tak jak napoje wszędzie. Nie wiem, podsumowując, moim zdaniem było smacznie. Porcja była taka idealna, nawet nie zjadłam kilku kawałków mięsa, bo chciałam jeszcze ciasto
Sorry. Nieważne, chuj w to. Chłop na mnie jak na debila patrzył. Wyszedłem kurwa po jedzenie z wielkim uśmiechem na twarzy. Jakby mi życie uratował. Ale słuszna uwaga, jakby Kuba nazwał kanał Księciunio i jeździł dokładnie w te same miejsca, które jeździ Książulo i nagrywał recenzję po prostu po swojemu, to siłą rzeczy wyszedłby taki content, taka satyrka, żeby to obśmiewał. Przecież to byłoby kurwa złoto totalne. Jakby Kuba nagrywał tak, nie wiem, trzy dni po Książulo odcinek z tych samych miejsc, ale z, z własną interpretacją. Boże, ej, ale serio teraz mówię, bez żartów, że to by, to by miało potencjał.
to zjeść. I ciasto już tak zjadłam i jestem po prostu pod kurek, nie?
Teraz delikatnie też zmieniam zdanie o poprzednim miejscu, bo tam myślę, że go zbyt surowo potraktowałem mimo wszystko. Dałbym tam ocenę siedem na dziesięć i tutaj siedem na dziesięć jest moja, no bo,
Zbyt surowo potraktował tamto miejsce, daję ocenę siedem na dziesięć, bo jednak było spoko. A do mnie przed chwilą dzwonił i mówił, że po zupie mu się żygać chciało. Kurwa mać, szef totalny, przysięgam, szef, szef nad szefy.
bo delikatnie ten kotlet obniżył, ale cena podobna, no dodatki lepsze, ale mówię, ten kotlet gorszy, więc dałbym tamtemu miejscu i temu miejscu siedem na dziesięć ocenę. Tam jedynie na plus jest to, że było dużo więcej miejsca, były dwa piętra, więc było wygodniej usiąść, ale też było więcej klientów. Ale to chyba bardziej ruchome miejsce było. To dzięki za oglądanie, też dzięki Sandra, że wystąpiłaś.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, za obiadek, proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję za paragonik na pamiątkę, że postawiłem, będę miał, będę się chwalił każdemu teraz w domu.
<laughs> Tak. Tak. <laughs> Tak, było bardzo miło, smacznie.
No i widzicie?
Yy, tak, i można, można grzechu, chamie ty.
Można.
A nie, przyjdzie na kacu, narzeka.
No. Przyjdzie na kacu, będzie wyzywał, no.
Zjadł za darmo, do domu zapakował drugą porcję. <laughs> Jeszcze się wyzywał. No to by było na tyle. Gdybyście chcieli kolejne takie testy barów mlecznych z na przykład Naturalem tym razem i z Martyną albo z kimś innym, możecie napisać feedback w komentarzach. A to by było na tyle. Dzięki, że byliście. Dajcie
Kurwa, chcę więcej. Jak na ilość odbiorców ma bardzo dużo łapek w górę.
Przesyła cztery złote i osiemdziesiąt osiem.